Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. No dzisiaj w sumie miał być odcinek z nagród, ale no stało się to, co się stało. Bardzo ciekawy pomysł i tak zrobimy, ale dobra, player picki w sensie, dobra, zróbmy player picki. Także mamy za Golda dwa nagrody, tutaj zaproponował jeden z widzów na czacie, żebym to zrobił w ciemno i szukał po drużynach po prostu. Co tutaj się wydarzyło? Ej, co jest? Gdzie są moje piki? Gdzie są player picki? Ej, wait. Co się stało? Rivals. Niewymienne. Czekajcie, czekajcie, nie dostałem player picku. Więc przychodzę do was z materiałem, który miał się pojawić w przyszłym tygodniu, ale no z racji, że EA no niestety nie chce mi dać tych player picków, ewidentnie nie chcą mi ich oddać, ale słyszałem, że też wiele osób tak ma, właśnie w tym tygodniu tak miało. No i co? No i dzisiaj chciałem wam pokazać nowy glitch, który powstał w FIFA. Oczywiście najpewniejsze rzuty karne są oczywiście jakby zawodnik prawonożny w prawo okienko, lewonożny w lewo okienko, jeszcze najlepiej na zielonym, gościem, który dobrze strzela karne. No teraz widzicie na ekranach, jak ja te rzuty karne wykonuję, według mnie to jest najpewniejsze. A jeżeli ktoś ma słabe rzuty karne, to ja robię tak, że mieszam, mieszam prawo, lewo, prawo, lewo i w końcu strzelam w środek, no bo jednak tam najmniej osób zostaje, chociaż teraz już coraz więcej przewiduję tego typu zachowania. Ale dzisiaj nie o tym. No powstał glitch, może nie glitch, może on był od początku już gry, ale to, co się dzieje, gdy strzelicie tuż nad głową bramkarza, właśnie ja to robiłem na arenie treningowej, ale zapewne działa to tak samo w meczach online czy to offline. Właśnie, no tak myślę, że to działa po prostu, no bo to jest niedorzeczne, to jest niedorzeczne. Nie otrzymałem player picku. Zakończyłem live'a. Poszedłem na arenę i dzieje się coś takiego. To był szok, naprawdę szok, ale przetestujemy sobie, gwarantuję wam to. Pokażę wam to w jakimś materiale w przyszłym tygodniu, jak w lidze weekendowej wyszły mi te rzuty karne. No możecie sobie popróbować, najlepiej to jeszcze zrobić na zielonym nad głową tego bramkarza. Ta piłka się jakoś odbija od tej poprzeczki, od głowy czy tam od rąk, wypada i my strzelamy bramkę, bądź odbija ją bramkarz w poprzeczkę i sam strzela sobie bramkę. Czy to jest normalne? W takiej grze, czy to jest normalne, moi drodzy? Bo ja nie sądzę. Ja nie sądzę, że to jest normalne. No, nie chce mi się wierzyć, że to nie jest glitch. Naprawdę, nie chce mi się wierzyć. Także no, chciałem wam dzisiaj powiedzieć, że no nie otrzymałem nagrody FUT Champions, znaczy player picków konkretnie, bo paczki były, ale nic nie było. No nie warto wam tego pokazywać. Naprawdę nie było ani jednego walkoutu. No i chciałem wam dzisiaj to przekazać i przekazać właśnie ten sposób na rzuty karne. Także no dzięki za oglądanie. Dziś krócej, bardzo krótko, ale no jestem zdenerwowany troszkę na tę grę. Trzymajcie się, no i cześć.